Jest drugi dzień, akwarium funkcjonuje z wodą. Glonojady sobie pływają, tutaj jest w grocie jeden, tam daleko w grocie drugi. Także glonojadki żyją. A do mnie przyszły świetlóweczki, które zamówiłem, bo te, co są tutaj zamontowane, one były strasznie zakamienione, musiałem je szorować zmywakiem, octem i zmywakiem szorowałem. Też nie doszorowałem ich na maksa, a też się dowiedziałem, że wypadałoby, żeby jedna świetlówka była światła czerwonego, że ponoć na roślinki. Na razie tylko jedną roślinkę od kumpla dostałem z glonojadami. Zamówiłem roślinki, roślinki przyjdą w następnym tygodniu. Powkładam. A dzisiaj zamierzam wymienić świetlóweczki, także rozpakowuję, pokażę Wam jeszcze, jak stare świetlówki wyglądały. Nawet chociaż je doszorowałem, to jeszcze nie są tak dobrze. No i jeszcze co zrobię, to zmierzę, ile świetlówki te, co są aktualnie, pobierają prądu i nowe zmierzę. Zobaczymy, czy nowe świetlówki będą pobierały mniej, czy więcej. Dobra, także gasimy światło. Na razie jest 0,0. Podłączamy teraz świetlóweczkę i popatrzymy, ile pobiera. 34, prawie 35. Wyłączamy na razie, bo pokrywę będę musiał ściągnąć. Także gasimy. Nic się nie zmienia. 34,5 do 35. Także widzicie tą pokrywę, ona była cała w takim nalocie, ale to szlifowałem, już tego nie dałem rady zedrzeć. Co, wyciągamy świetlówki. Bardzo prosto je się wyjmuje. Odkręca się ten plastik, on jest na uszczelce. One były całe w kamieniu. Naprawdę leżały w occie kilka razy szorowane. W jednej coś tam lata słyszałem. I zobaczcie, tutaj jest taki kamień na tej świetlówce. Tym kamieniem to była pokryta cała świetlówka. A teraz no, doszorowana jest, ale jeszcze gdzieniegdzie jest. Także zmieniam tą świetlówkę i z tyłu świetlówka ma być ta barwy czerwonej. Także odkręcam tą świetlówkę drugą. Tak samo. Biorę się za rozpakowanie tych świetlówek. Nawet podpisane, że 18-watowe dwa razy.
Zaraz zobaczycie, jakie świetlówki kupiłem. Mam nadzieję, że dobre. Może będzie jakiś akwarysta oglądał to. To zawsze może coś tam w komentarzach napisać. Tak się zastanawiałem, czy to mam zmieniać na LEDowe światło, czy ten, ale zostałem przy świetlówkach. Dobrze zapakowane. Naprawdę bardzo dobrze zapakowane. Widać, że człowiek wysyła nieraz te świetlówki. O, jest jakaś świetlóweczka. I to jest świetlówka takiej marki Gro-lux. A druga, dobra, jest następna. Aha, czyli firma to jest to Sylvania. I tu Sylvania, tylko ta jest Grolux, a ta jest Aquastar. Ta jest widocznie do roślin, czyli ona pójdzie na tył, a ta jest pewnie barwy zwykłej białej, pójdzie na przód. Także na tył ma być ta dla roślin. Grolux F18 Watt Grolux. I to jest T8. Dobra, jedna jest. Teraz barwy białej. Jest oznaczona jako 10 000 kelwinów. To naprawdę światło powinno być konkretne. Też jest T8. Dobra, położyłem to na razie do góry nogami na akwarium. Żaden kabel tam do wody nie wpadł. Podłączamy, zobaczymy, czy to świeci, ile prądu będzie brało. Czasami w te gniazdka, gdzie są zaślepione otwory, tak ciężko wtyczkę włożyć. Dobra, odpaliło. Nie wiem, czy to na kamerze oddaje, ale tamta jest takiej barwy, tak jakby trochę ultrafioletowej.
Dziwne trochę światło. Nie jest takie białe mocno. No ale dobra, zobaczmy. 35,2, czyli trochę więcej. Jak na razie to biorą troszeczkę więcej. Tam było 34,5, a tutaj jest 35. 36 prawie. Dogrywam kilka dni później ten materiał do tego filmiku, ponieważ zamówiłem odbłyśniki po komentarzu jednego z widzów. Pozdrawiam, Rekurencja 102. Zamówiłem paczkę z odbłyśnikami, ponieważ dobrze napisał, że takie sety akwariowe to dużo światła nie dają. Ale ja nie chcę zakładać oświetlenia LEDowego, więc do swoich świetlóweczek zamówiłem takie aluminiowo wypolerowane odbłyśniki i chcę je dołożyć właśnie nad świetlówki do tej pokrywy plastikowej standardowej. Myślę, że to będzie fajnie odbijało światło. Zawsze świetlówka u góry, po co ma świecić w plastik, lepiej żeby to odbijało się i szło do akwarium. Także zaczynamy montaż do plastikowej pokrywy z setu akwariowego. O, i tutaj będę chciał zamontować w ten sposób właśnie te odbłyśniki. Myślę, że to szybka sprawa, wywiercenie i przykręcenie śrubeczkami jakimiś. Także idę po wiertarkę i wiertło. Jak się okazało, nie będę musiał dziurawić tej pokrywy, ponieważ w zestawie jeszcze znalazłem uchwyty takie, uchwyty ze śrubeczkami. I te uchwyty, do tych uchwytów właśnie się przykręca ten odbłyśnik i później to się zaczepia tymi uchwytami do świetlówki. Także dobrze, że nie będę musiał nic wiercić w pokrywie, bardzo mnie to cieszy. Prosty montaż będzie, także zaczynamy. Najpierw zedrę te foliki. Się udało chwycić. O, naprawdę pięknie wypolerowane jest. Super. Otwory są ok, śrubokrętem ładnie się dokręca. Montaż jest prosty. Tak się zastanawiałem, czy te odbłyśniki nie będą za duże i czy wejdą mi tutaj w klapę, ale one ewidentnie są do tego wyprodukowane, wymierzone. Także fajnie tutaj idealnie to pasuje. Dobra, jeden jest.
Drugi. Tak się zastanawiam, żeby jeszcze do tej klapy zamontować jakieś światło, które mógłbym zapalać już wieczorkiem, kiedy nie potrzeba już tak dużego, silnego światła, a żebym też mógł się cieszyć z widoku, jaki będzie w akwarium. Jeżeli możecie coś mi polecić odnośnie jakiegoś światła, które mogę zamontować i zapalać na noc, to też napiszcie w komentarzach, bo tak no nie jestem zbytnio zwolennikiem, żeby LEDy montować tutaj. No ale jeżeli nic innego nie wykombinuję, no to jakieś światło lekkie takie zamontuję. Nakrętkę oczywiście możecie kluczykiem dokręcić. Ja to dokręcę jeszcze albo przytrzymam z tyłu tak i też dobrze, albo można sobie kluczykiem albo kombinerkami przytrzymać. Mam nadzieję, że to troszeczkę poprawi oświetlenie akwarium. Te odbłyśniki i zaraz zobaczymy, tak? A i napiszcie, jak możecie, w jakich godzinach zapalacie światło, ile to światło ma czasu świecić w akwarium. Ja zapalam teraz około godziny 14:30, 15 i świeci u mnie do 22. Ponieważ jeszcze jak wracam i chcę trochę wieczorem popatrzeć sobie na to akwarium, które jest oświetlone. Napiszcie mi, czy wy włączacie oświetlenie w akwarium o godzinie 8 i one świeci, dajmy na to, do 18, czy do której godziny? Jak to u was jest? No i dobra, mamy dwa odbłyśniki i wrzucam nowe świetlóweczki. Dobra, najpierw przykręcam świetlówkę. No jestem ciekawy, czy teraz ten odbłyśnik wejdzie. Słuchajcie, wszedł. No i właśnie to jest ten plus, że mogę go sobie pod różnymi kątami ustawiać. Podoba mi się. Ja na razie go dam centralnie w dół. Super. Lepiej niż gdyby miały być zamontowane na stałe. Fajnie. Druga świetluwa Groluxa, czyli typowo dla roślin. Widzieliście, pokazywałem, że biorą tyle samo prawie energii, co tamte stare, może troszkę więcej. No ale 18 W razy 2, 36, także wszystko jest dobrze. Biorą tyle, ile trzeba. Już nie mogę się doczekać, zamontować i zobaczyć, czy dużo więcej światła wpada do akwarium. Wiem, że tutaj pewnie i tak będzie za mało, ale ja tutaj w tym akwarium, no przynajmniej na razie nie zamierzam mieć jakichś tam dużo wymagających roślin. Raczej to będę robił po staremu. No zobaczymy, czy tutaj też wejdzie.
Tak, tutaj też weszło, zobaczcie, super. Odbłyśniki pasują, także jeżeli ktoś już będzie się zastanawiał, czy odbłyśniki pasują, to pasują na 100%. Dobra, idziemy zamontować to do akwarium i zobaczymy, jak oświetli nam akwarium. Dobra, jest godzina, która jest 14?
20.
14:20. Zapalamy światło w akwarium. No i faktycznie jest mega różnica z tymi odbłyśnikami. Jeszcze wody, jak widzicie, nie mam wlanej. Dzisiaj będę zlewał wodę, podmieniał, bo dzisiaj jest szósty czy siódmy dzień i dzisiaj roślinki też może jeszcze przyjdą, ale to już pokażę Wam w następnym filmie. Także widzicie, że te światełko jest tam z tyłu takie bardziej czerwone, bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie świeci. Jest ok. Glonojady żyją, mają się nieźle. Przeżyły. Te kamyki stąd wywalę, bo one tu jednak nie pasują. Także dzisiaj troszeczkę wyczyszczę dno jeszcze. Ale to już w następnym filmie Wam pokażę. I co? Jestem z odbłyśników zadowolony. Naprawdę bardzo teraz spoko świecą. Jestem ciekawy, się nie mogę doczekać, jak woda będzie do końca, jaki to wtedy efekt będzie, no i kiedy woda będzie trochę czyściejsza, tak? A drugi glonojad, jak tam widzicie, jest sobie do góry nogami w grocie, sobie wisi na tym kamieniu. A ten tutaj. Dobra, żegnam się z wami. Tak czy siak warto było te odbłyśniki i te świetlówki na pewno zastosować, niż mieć stare zakamienione i bez odbłyśników tą pokrywę z oświetleniem. Trzymajcie się, do następnego. Na razie, cześć.